Czuję cię. Czuję to głębokie zmęczenie, które czasem ciąży na twoich ramionach jak zbyt ciężki, mokry zimowy płaszcz. Czuję to przytłaczające uczucie, gdy musisz płynąć pod prąd w świecie, który wydaje się pędzić coraz szybciej, w świecie tak hałaśliwym, tak wymagającym, tak pełnym bodźców i oczekiwań. Wiedz, że to całkowicie normalne, czuć się czasem zagubionym w tym wirze. Szukałeś odpowiedzi na zewnątrz, prawda? W mądrych słowach innych, w obietnicach szczęścia oferowanych na każdym kroku, mając nadzieję na ten jeden magiczny klucz. To jedno rozwiązanie, które wreszcie ukoi niepokój w tobie. Próbowałeś już tak wiele. A co jeśli to wszystko, czego szukasz, nie jest ukrytym skarbem na odległej wyspie, lecz zapomnianą prawdą w najgłębszych zakamarkach twojej własnej istoty? Co jeśli powiem ci, że absolutny spokój, nieskończony pokój, za którym tak tęsknisz, nie jest na zewnątrz, ale jest tutaj, dokładnie tutaj, głęboko w tobie, że zawsze tam był, jak cicha, łagodna melodia, która cierpliwie czeka, aż w końcu się odwrócisz i znajdziesz czas, by posłuchać. Czeka, aż sobie o niej przypomnisz. Prawda jest cudownie prosta, tak prosta, że dzieci rozumieją ją bez wysiłku. Nie jesteś swoimi niespokojnymi myślami, które wirują w twojej głowie jak tornado. Nie jesteś swoimi zmartwieniami o jutro, ani żalem za wczoraj. Nie jesteś swoją przeszłością, ani rolą, którą odgrywasz w społeczeństwie. To wszystko są rzeczy, których doświadczasz, jak chmury przesuwające się po niebie, ale to nie jest to, kim jesteś w swojej esencji. Twoja boska istota, twoja prawdziwa natura jest samym niebem, czystą, bezkresną świadomością, wiecznym, promiennym światłem. Twój umysł, ten cichy głos w głowie, jest wspaniałym narzędziem oddanym sługą. Analizuje, oblicza, organizuje twoje codzienne życie, ale ma swoje ograniczenia. Jest jak życzliwy, ale lękliwy strażnik. Zna tylko to, co już widział. Żyje wyłącznie w przeszłości i przyszłości, a swoje mury buduje na fundamencie strachu. Próbuje wszystko kontrolować, ponieważ nieznane go przeraża. Tworzy nawet problemy, by czerpać satysfakcję z ich rozwiązywania i w ten sposób uzasadniać swoje istnienie. Ale świadomość twojego serca, ach, to coś zupełnie innego. To przestrzeń ciszy i absolutnej pewności. Świadomość serca nie myśli, ona wie. Nie osądza, lecz przyjmuje z otwartymi ramionami. Nie zna strachu, ponieważ jest bezpośrednio połączona ze źródłem wszelkiego życia, z bezwarunkową miłością, która splata cały wszechświat.
To jest miejsce twojej prawdziwej suwerenności, tron twojej duszy. A twoja dusza zawsze o tym wiedziała. Twoja dusza nigdy nie wątpiła. Aby to lepiej zrozumieć, wyobraź sobie bardzo prosty obraz. Świat zewnętrzny często może przypominać ocean w czasie gwałtownego sztormu. Fale cudzych osądów, fale finansowych zmartwień, fale złych wiadomości ze świata uderzają w ciebie z ogromną siłą. Możesz czuć się mały jak krucha łódka, zagubiony i zdany na łaskę potężnych sił, które grożą zatopieniem. Wiosłujesz, walczysz, desperacko szukasz portu, bezpiecznego schronienia, ale pośród całego tego niepokoju, tego pozornego chaosu, stoi latarnia morska, promiennie biała, tak głęboko zakotwiczona w skałach, że żaden sztorm nie jest w stanie nią zachwiać. Stoi tam, wysoka i dumna, jej potężne światło, jednocześnie łagodne i spokojne, przecina deszcz i mgłę, nigdy nie tracąc na sile. Ogromne fale mogą uderzać o jej mury, wiatr może wykrzykiwać swoją wściekłość, ale latarnia morska trwa. Ona nie próbuje uspokoić morza, nie ocenia sztormu, po prostu jest, a jej światło nie przestaje świecić. Ta latarnia morska to twoje wewnętrzne światło, to świadomość twojego serca. Ona nigdy się nie chwieje, nigdy nie ulega wpływom burzy twoich myśli ani chaosu na świecie. Problemy, wątpliwości, lęki to są fale. Przychodzą i odchodzą. Taka jest ich natura. Ale twoje światło, twoja boska esencja jest wieczna i niezmienna. Czy czujesz tę cichą moc głęboko w sobie? Ty jesteś tą latarnią morską. Dlaczego więc czujesz czasem tyle zamętu, tyle wewnętrznej walki? To doskonałe pytanie, a odpowiedź jest najlepszą wiadomością, jaką możesz otrzymać. Czujesz to, ponieważ jesteś w trakcie przebudzenia. To znak, że żyjesz, że twoja dusza pragnie więcej prawdy, więcej autentyczności. Wyobraź sobie, że w tej chwili na ziemi i w tobie współistnieją dwie wielkie energie. Stara energia, energia kontroli, rywalizacji i strachu. To energia umysłu, który mówi: muszę walczyć, muszę udowodnić swoją wartość, muszę wymuszać rzeczy, żeby być bezpiecznym. To energia wysiłku, oddzielenia, energia ja przeciwko reszcie. A obok niej jest nowa energia. Energia wolności, współpracy i miłości. To energia serca, która szepcze: wszystko jest już doskonałe. Odpuść, zaufaj nurtowi życia. Po prostu bądź tym, kim jesteś, a wszystko ułoży się na swoim miejscu.
Wewnętrzna walka, którą odczuwasz, to nic innego jak twoja dusza, uwalniająca się z kajdan starej energii. To święty proces, jak nasiono, które musi przebić swoją twardą łupinę, by wykiełkować. To piękny, transformujący proces. Pozwól, że opowiem ci prostą historię. Była sobie kiedyś artystka, malarka. Straciła całą swoją inspirację. Malowanie stało się dla niej drogą przez mękę. Każdego dnia siadała przed białym płótnem, z pędzlem w dłoni i węzłem strachu w żołądku. Nic nie przychodziło. Próbowała wymuszać kolory, kopiować popularne style, zastanawiać się, co galerie i kupcy chcieliby zobaczyć. Walczyła z pustką. Im bardziej się starała, tym bielsze pozostawało płótno, niczym lustro odbijające jej własną wewnętrzną pustkę. Jej umysł nieustannie krzyczał: już nie potrafisz, straciłaś talent, P, poniesiesz porażkę. To był głos strachu, który ją paraliżował. Pewnego dnia, całkowicie wyczerpana, odpuściła. Położyła pędzle delikatnie, jakby uwalniała się od ogromnego ciężaru. Opuściła pracownię i poszła na spacer do lasu. Bez celu, bez oczekiwań. Po prostu szła. Słuchała śpiewu ptaków, czuła wiatr na skórze, dotykała szorstkiej kory starego drzewa, wdychała zapach wilgotnej ziemi. Przestała szukać inspiracji na zewnątrz. Zaczęła oddychać i wsłuchiwać się w ciszę w sobie. W tej ciszy, w tym prostym i czystym połączeniu z życiem, coś się otworzyło. Głęboki spokój, którego nie czuła od lat, zalał ją całą. A wraz z tym spokojem obrazy, kolory i kształty zaczęły delikatnie tańczyć w jej umyśle, nie jako żądanie, ale jako dar. Kiedy wróciła do pracowni, jej ręce poruszały się same, prowadzone przez dziecięcą radość. Malowanie nie było już wysiłkiem, ale tańcem, celebracją. Nie tworzyła już głową, by zadowolić innych, ale duszą, by po prostu być. Twoja historia może jest inna, ale czy czujesz w sobie echo tej prawdy? Największa siła nie pochodzi z wysiłku, ale z prostego faktu bycia. Zrozumienie tego wszystkiego głową to wspaniały pierwszy krok. To tak jakbyś czytał opis egzotycznego owocu. Możesz znać jego kolor, kształt, pochodzenie, ale prawdziwa transformacja, prawdziwy powrót do domu ma miejsce w sercu. Dzieje się w odczuwaniu. Musisz skosztować owocu, by poznać jego słodki smak. Wiedza to mapa, ale odczuwanie to sama podróż.
A teraz najważniejsze. Jak możemy to poczuć w naszym codziennym życiu? Jak możemy świadomie aktywować moc naszej czystej intencji, aby stała się naszym przewodnikiem, naszym wewnętrznym kompasem? Odpowiedź, mój przyjacielu, jest rozbrajająco prosta, prostsza niż cokolwiek, co twój umysł mógłby wymyślić. Kluczem do twojej mocy, magiczną różdżką, która tka twoją rzeczywistość, jest twoja uwaga. To, na czym skupiasz się za pomocą uczuć. Tam, gdzie kierujesz swoją uwagę, płynie twoja energia życiowa. To fundamentalne i pełne miłości prawo wszechświata. Jeśli twoja uwaga jest ciągle skupiona na braku, na strachu, na problemach świata, wtedy karmisz to swoją esencją. Wzmacniasz to. Ale jeśli świadomie i z łagodnością wybierasz skupienie uwagi na pokoju, który już w tobie jest, na miłości, która cię otacza, na pięknie prostego kwiatu, to właśnie to karmisz, to właśnie rośnie. To jest prawo wibracji. Wyobraź sobie, że jesteś radiem. Wszechświat nie ocenia muzyki. Po prostu nadaje na częstotliwości, na którą jesteś nastrojony. Nie reaguje na twoje słowa, ani na twoje wymuszone pragnienia, które często podszyte są strachem. Reaguje na muzykę twojego serca, na częstotliwość, którą emitujesz w każdej chwili. Wybierając, na czym skupiasz uwagę, wybierasz swoją wibrację, a wybierając swoją wibrację, stajesz się świadomym twórcą swojej rzeczywistości. Nie poprzez walkę, ale przez bycie. Nie przez wymuszanie, ale przez przyzwolenie. Czyż to nie jest cudownie proste? Jak więc w prosty i konkretny sposób powrócić do tej częstotliwości serca pośród naszego zabieganego życia? Nie potrzeba do tego skomplikowanych rytuałów. Dusza kocha prostotę. Oto kilka łagodnych zaproszeń, które możesz sobie podarować. Pierwsze i najbardziej bezpośrednie to zaproszenie do ciszy. Nie martw się, nie chodzi o to, by opróżnić umysł. To misja niemożliwa dla intelektu. Nie. Chodzi po prostu o to, by usiąść na minutę lub dwie i wsłuchać się w ciszę, która jest za hałasem twoich myśli. Ona jest tam zawsze, jak błękitne niebo za chmurami. Zamknij oczy i słuchaj. Może usłyszysz dźwięk w oddali, a potem ciszę. Potem myśl, a potem znowu ciszę. Ta cicha przestrzeń pomiędzy dwiema myślami to brama do twojego prawdziwego ja. Tam odpoczywasz, tam odnajdujesz siebie.
Kolejne zaproszenie to zaproszenie oddechu. W każdej chwili dnia, gdy poczujesz narastający stres, po prostu połóż dłoń na sercu. To gest miłości i uznania dla samego siebie. Zamknij oczy, jeśli to możliwe, nawet na moment. Weź głęboki, powolny wdech i wyobraź sobie, poczuj, że ten oddech wchodzi nie przez płuca, ale prosto do twojego serca. Poczuj, jak twoje serce wypełnia się powietrzem, światłem, spokojem. Następnie bardzo delikatnie wydychaj powietrze, uwalniając całe napięcie z ramion i szczęki. Zrób tak trzy razy. To natychmiastowa, wewnętrzna przeprowadzka. W kilka sekund przenosisz swoją uwagę z niespokojnej głowy do świętego sanktuarium twojego serca. Przypominasz sobie, że jesteś bezpieczny. Die z tej przestrzeni spokoju możesz praktykować magię wdzięczności. Wdzięczność to jedna z najczystszych i najwyższych wibracji, jakie istnieją. Natychmiast zmienia twoją perspektywę i częstotliwość. Nie szukaj wielkich, spektakularnych rzeczy, za które mógłbyś być wdzięczny. Umysł kocha dramaturgię, serce kocha prostotę. Rzuć sobie wyzwanie i zostań poszukiwaczem skarbów. Szukaj samorodków piękna, ukrytych w chwili obecnej. Ciepło słońca na skórze, smak dojrzałego owocu, chłód czystej wody, gdy jesteś spragniony. Uśmiech nieznajomego, śmiech dziecka. Wdzięczność to nie mentalna lista do odhaczenia, to głębokie uczucie w ciele. Odczuwanie zachwytu nad tymi prostymi rzeczami to mówienie tak życiu. A kiedy wibrujesz tym tak, życie odpowiada, dając ci jeszcze więcej powodów, by mówić tak. I na koniec nigdy nie zapominaj o swoim połączeniu z ziemią. Jesteśmy jej dziećmi. Gaja, nasza Matka Ziemia, posiada niewiarygodnie potężną i kochającą energię uzdrawiającą. Jest żywą świadomością. Kiedy czujesz się przytłoczony energiami świata, idź na łono natury. Chodź boso po trawie i poczuj, jak jej energia wznosi się w tobie. Dotknij kory drzewa i poczuj jego cichą siłę, jego milczącą mądrość, która przetrwała pory roku. Usiądź przy płynącym strumieniu i obserwuj, jak woda płynie, symbolicznie zabierając twoje zmartwienia. Natura nigdy cię nie ocenia, nic od ciebie nie wymaga. Przyjmuje cię dokładnie takim, jakim jesteś i przez swoją prostą obecność oczyszcza twoją energię, kalibruje cię na nowo i sprowadza z powrotem do esencji. To powrót do domu. Widzisz?
To nie są zasady, których musisz przestrzegać. To drzwi, które możesz otworzyć. Drzwi, które prowadzą w to samo miejsce, do twojego serca. Jesteś boską istotą światła, fragmentem źródła, który przybył, by doświadczyć życia na ziemi. Nikt i nic nie może tego zmienić. Nic nie może przygasić, ani umniejszyć twojego wewnętrznego światła. Te prawdy są proste, wieczne. Twoja dusza zawsze o tym wszystkim wiedziała. Nie pozwól nikomu, a zwłaszcza głosowi strachu w twojej własnej głowie wmówić sobie, że to zbyt skomplikowane lub że nie jesteś wystarczająco dobry. To kłamstwo starej energii. Jesteś nieskończenie zdolny. Jesteś nieskończenie potężny, mocą, która pochodzi z miłości, a nie z siły. Nigdy nie jesteś sam w tej podróży. Nigdy. Źródło wszelkiego życia płynie w tobie i wokół ciebie. Wszyscy jesteśmy połączeni tym samym pragnieniem powrotu do miłości. Więc bądź dla siebie łagodny. Bądź cierpliwy. Nie osądzaj się w dniach, gdy burza wydaje się zbyt silna. Każdy świadomy oddech jest zwycięstwem. Każda myśl o wdzięczności jest wysłuchaną modlitwą. A przede wszystkim nie próbuj stać się światłem. Już nim jesteś. Zawsze nim byłeś. Pozwól sobie już dziś, by twoje światło mogło lśnić. Odrobinę jaśniej. To wszystko. To wszystko, o co prosi cię wszechświat.